Zapraszam na moją grupę na Robloxie, gdzie możecie kupić sobie taką bardzo fajną czerwoną koszulkę z tostem.
Nie wierzę, że to robię.
Pierwszy raz w Roblox?
Drugi w sumie, ale pierwszy raz z tym czymś, w tym Pet Simulator.
A kiedy pierwszy raz w Roblox był?
Nie wiem, z 2 lata temu jak z Elizą gram. Eliza mi pokazywała.
Dobra. Siemano widzowie, witam serdecznie. Dzisiaj lekko opóźniony materiał, ale słuchajcie, był update, kiedy był update? Wczoraj był update, jak to widzicie, w Pet Simulatorze i dzisiaj postanowiłem, że musimy wejść w tą gierkę i oczywiście z Emilią. Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz pierwszy, drugi w Robloxie.
Tak jest, dzisiaj otworzymy masę jaj znowu.
Mega.
Znowu wydamy kasę, ponieważ update kolejny, trzeba wydać kasę, już doładowałem, mamy 12 tysięcy robuxów do wydania dzisiaj na odcinku. Emilia, jak się czujesz z tym faktem, że postanowiłem zainwestować w materiał z tobą 12 tysięcy robuxów?
Słucham. Świetnie, naprawdę świetnie. Cieszę się, że wydałeś tyle pieniędzy na ten materiał. Mam nadzieję, że się dzisiaj zwróci z otwierania tych jaj, czy cokolwiek to jest. Nie wiem w ogóle.
Otóż to, otóż to, otóż to.
Nie wiem, o co w tym chodzi. Nie wiem, dlaczego to otwierasz, ale...
Dobra, słuchaj, szybko ci wytłumaczę, o co chodzi w tej grze. Ogólnie zbiera się pety. Te pety mają swoją moc i tu jest na przykład coś takiego, że jest 131 Q moc, nie? To jest aktualnie mój najmocniejszy pet na tym świecie.
A co to jest Q?
A HC to jest hardcore. Na hardkorze to jest co?
Co to jest Q? A Q co to jest za skrót?
To jest po prostu... To
Dobra, jakiego masz najmocniejszego?
jest po prostu moc.
Dobra, a najmocniejszy to jest ten najmocniejszy, ten Error Dragon.
No to jest najmocniejszy, nie? To jest najmocniejszy, tak, tak, tak.
I masz go? No to po co otwierasz dalej, jak go masz?
Mam go, jest mój. Bo mogę mieć mocniejsze. A ja nie otwieram, żeby mieć tego, tylko otwieram, żeby mieć huge pety.
Aha, okej.
Bo one są z pytajnikami i one są procentowo mocniejsze od najmocniejszego.
A masz jakiegoś?
Więc ten mam taki, a mogę mieć więcej huge petów. A mogę też mieć Titanica. Peta, bo to jest huge. A ja mogę mieć Titanica.
Aha.
On jest z 4 up.
No Titanic, lubię ten film, no spoko. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, <laughs> cieszę się.
Tak, właśnie. No i tu mogą też takie ekskluzywy wypaść i jak mam dużo tych ekskluzywów, to później mogę sobie je przemienić po to, żeby otworzyć sobie pewnego huge'a.
Aha. Okej.
A teraz jest akurat nowe jajo z huge'ami, czekaj. Dobra, i teraz tak, na dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że uda nam się otworzyć na tyle dużo jajek, że będziemy mieli jeszcze na huge'e. Dobra, słuchaj, wchodzimy do sklepu.
Cokolwiek mówisz, tak.
A właśnie, właśnie, jeszcze jedna rzecz, widzowie. Dajecie mi gifty, ja wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za te gifty, a tutaj w tym momencie, jak sobie wejdziemy, możemy zobaczyć tak, co mi tutaj dajecie, dajecie mi różne diamenciki, oczywiście bardzo za to dziękuję, ale co najważniejsze, po prostu GG2 dał nam jajo, jajo z questa, Questy Ega, którego dzisiaj sobie odbierzemy, więc dziękujemy bardzo GG za taką tutaj, no zbiorę, ale nie chcę mi się teraz na odcinku, bo to za długo by trwało, wiesz?
Dzięki po prostu GG2. A czemu nie zbierasz innych? Aha.
Więc tak szybko tutaj pokażę wszystkich, dziękuję wam wszystkim bardzo za to, że dajecie mi te gifty i co? I dostaliśmy po prostu GG jajo do otworzenia, więc dzisiaj sobie je otworzymy, ale zanim to, to najpierw musimy jeszcze zakupić inne jaja. No i co? Musimy kupić te.
Jezu, ile to jest w ogóle cały ten etap ten, no dobra, no. I to wydajesz teraz na to 10 jaj za 1/4 tego, co dzisiaj kupiłeś.
Wydaję teraz tu 3200 robuxów, żeby 10 jaj otworzyć. Tak.
No super.
Imponuje ci to?
Nie, w ogóle to jest w ogóle tragedia, o co chodzi, nie? Jakbyś nie mógł tych pieniędzy wydać na jakąś normalną rzecz.
<laughs> Ale patrz, ile zaoszczędziłem, 800 robuxów.
Szok.
Dobra, kupuję. Uwaga, pierwsze 10 jaj, które kupujemy.
Ja pierdolę.
Jak wypadnie się jakikolwiek huge, będę mega szczęśliwy.
Mi?
No ogólnie jak wypadnie dzisiaj jakiś huge.
Dzisiaj. Aha, dobra. Ja tego nie dotykam.
10 jaj.
Znowu kupiłeś to?
No.
No to...
Dzisiaj opening. Dzisiaj ja muszę zobaczyć, ile mi zostało Robux. 5800 Robuxów, czyli możemy sobie na jeszcze jedno pozwolić.
No stary, ale to wszystko chcesz wydać na to?
Nie, jeszcze będziemy wydawać potem.
A to czemu nie wydajesz na jakieś inne rzeczy?
No bo to jest najważniejsze, a później to jest najważniejsze po prostu.
Mhm.
No i patrz, ile mamy jaj do otworzenia na dzisiejszym odcinku. Czaisz to? Jaka dzisiaj jest, że tak powiem, rozrywka?
Ja pierniczę, no dobra. No widzę, widzę.
Mamy... Czekaj, ile to jest jaj? To jest...
3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 7, 20 jaj.
8 w pamięci. 20. Że kupiłem 3 razy. Jak 20.
Nie wiem, ja tyle obliczyłam.
30 jaj do otworzenia. Taki jest plan na dzisiejszy film.
Okej. Mhm.
Sprawa prosta. Liryczna chłosta, prawda? Dzisiaj otwieramy masę jaj. Dobra, jest tu, otwieramy w tym miejscu, bo tu jest najbardziej czysto. Ściągam wszystkie pety z siebie, żeby nic nie mieć.
Mhm.
I teraz tak, akcja bez trzymanki.
Okej.
Przede wszystkim najważniejsze, co trzeba zrobić, odpalić sobie Lucky Boosty, więc odpalamy tu Lucky Boosta, odpalamy tu Lucky Boosta, a po dwa sobie odpalę, żeby na pewno mi nie znikły.
Co to jest taki boost?
To jest coś takiego, że mam większą szansę na to, że wypadło mi jakieś fajne rzeczy, bo jestem najlepszy na serwerze aktualnie. Nie ma nikogo na tym serwerze lepszego ode mnie.
Mhm. A co to jest za serwer?
A to ci imponuje?
Tak, ale co to jest za serwer? To jest twój serwer czy co?
<laughs> Nie, to jest po prostu jakiś serwer, który mnie wrzuciło.
Co to są za ludzie? A.
Dobra, słuchaj, otwieramy jaja. To jest teraz najważniejsze, więc tak, zacznijmy sobie może od tego jaja questowego. Zobaczmy, co nam z niego wypadnie.
Mhm.
Szczęście!
Ja nie mogę, nie wiem, o co chodzi w tej grze Steel, ale dobra.
I uwaga! Uber gówno!
Aha. Event, co to jest?
No, gówno jakieś.
To nie jest nic fajnego, tak?
Nie, mocno średni pet.
Mhm. Okej.
No, eventowy, nic nam nie daje, szczerze, mocna lipa.
Lexi!
Dobra, otwieramy po 3, uwaga.
Po trzy? Dobra. A to są te jaje już, tak?
Szczęścia, szczęście, szczęście, to są te jaja, to są te jaja. Huge, huge, huge!
A skąd ty wiesz, które to jest huge?
No nie, nie ma huge'a. Żartowałem, huge by był, jakby ono się tak zatrzymało i zaczęło tak powoli rosnąć.
Aha.
To wtedy jest huge.
Okej.
No, taka sytuacja. Dobra, otwieramy kolejne 3. Uwaga, po 3 będziemy otwierać, ewentualnie może po jeden, jeżeli już nam nie będzie szło.
Mhm.
Uwaga, otwieramy i...
To jest źle. A to są wszystkie te same w ogóle?
To najgorsze, co nam mogło wypaść z tego jaja, najgorsze.
Okej. Czyli czerwone są najgorsze.
Bo jak najedziemy, to 50% szans na to było, a na to jest 0,0%, ale to jest już kurde Titanic pet, nie?
Aha.
To jakby nam się go udało, to już naprawdę byłoby mocno. Dobra, otwieramy teraz jednego, bo po 3 nie siedzi. Otwieramy, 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 otwieramy i proszę!
Aha.
Jest! Ajajaj, znowu czerwony, no nie, no to jest jakaś tragedia!
Ej, ale co ty z nimi robisz? To są wszystkie takie same i co ty z nimi robisz? Z tymi jakby...
Ja później mogę je wymienić, na huge peta, jak będę miał ich wystarczająco dużo. Dobra, otwieram kolejne.
Aha.
Proszę, proszę, dajcie huge'a na tym odcinku. Miło by było w końcu coś otworzyć. Dobra, chociaż tyle, ametystowy. On jest dobry, bo on nawet ten, on już rzadszy jest, nie?
Okej. Jest ładny. Mhm.
Ale to jest dalej nic, to jest dalej nic.
Ja nie rozumiem, ale trzymam kciuki strasznie, żebyś w ogóle...
Słuchaj, wiesz co, myślę, że lepiej będzie, jak ty będziesz otwierać.
Nie no, co ty?
Tak, tak, po prostu.
Co ja mam zrobić? Ale twoja myszka w ogóle jest taka wolna.
Dobra, dobra, ty jesteś wolna.
<laughs> W sumie tak.
Tu klikasz i teraz kliknij w jajo.
No. Czekaj, ale nie chcę w to, czekaj, ja sobie wybiorę jakieś inne.
No to wybierz sobie, które chcesz.
Myślę, że to.
Dobra, jedno. Klikaj w niego, klikaj w niego.
Co mam zrobić? Klikam? A czemu mam w niego klikać?
Bo że szczęście, żeby miało większe.
No dobra.
Nie, to nic nie daje tak naprawdę, ale... Ole, żeś wydropiła.
<laughs> Jezus, skąd mam wiedzieć? Ej, on jest ładny.
No jakaś małpa.
No i co? No i co ty masz do małpy?
Dawaj, jeszcze jednego. Jeszcze jednego otwórz. Bo już przynajmniej czerwonego nie otworzyłaś.
Okej. Dobra.
Dobra, trzy otwórz.
Okej. Dobra, nie będę w to klikać, bo to przynosi nieszczęście i PH. Mówię wam.
Tak myślisz?
Tak, bardzo. Widzisz? Ej, nago nie mamy, po prostu nie mieliśmy.
Wow, rainbow!
No widzisz?
Dobra, fajnie, fajnie. Rainbow jest git. Jest rainbow to już jest jakiś wynik. Dobra, zbliżamy się ku końcowi otwierania jaj, kurczę, nie podoba mi się to bardzo.
Mhm. I co jak otworzymy te jaja?
Co, jak otworzymy te jaja? No jak nie wypadnie nam huge, to ogólnie będziemy płakać, a jak wypadnie huge, to będziemy się w miarę cieszyć, nie?
No dobra, no ale co będziemy dalej robić?
No będziemy wymienimy to i wydamy kolejne robuxy, żeby mieć jaja nowe, które są w tej grze. Czyli nowe huge machine eggi.
Okej. <laughs> Czyli w tej grze chodzi o wydawanie pieniędzy.
Tak. O to chodzi. Kurde, no błagam, chociaż jednego huge'a nie może mi dać na odcinku, już nie jestem najlepszy na serwerze, widzisz, co się tu porobiło?
A to czemu tak się stało?
A, bo ściągnąłem pety moje. Z ten.
A.
Dobra, proszę, proszę. W końcu jakiś huge by się mógł ten dać. Tyle już otworzyłem tych jaj. <laughs> Ja.
Słabo ci idzie chyba.
No mega słabo mi idzie. Ale słuchaj, jakby tu była sytuacja taka, żeby z tych czterech jaj wypadło nam to tutaj na 0,05%, to zwróciły mi się wszystkie rzeczy, które kiedykolwiek kupiłem w tej grze.
No. Okej. Czy ty możesz na tym jakoś zarobić w realnym świecie, czy nie?
Mógłbym.
Okej.
Ale nie zarobię.
Czemu?
No bo za mało mam szczęścia.
Mhm.
Dobra. Ostatnia szansa.
Jesteś pewny?
No tak, no bo nie mam więcej jaj.
Okej.
Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę.
To chyba to najgorszy, tak?
Tak.
Mm. <laughs> Czyli wydałeś, czekaj, 300 zł teraz na to, żeby otworzyć najgorsze rzeczy jakieś.
<laughs> Ale dobra, nie załamujmy się. Nie załamujmy się. Tak, tak. Ale spokojnie, liczyłem się z tym.
Mhm.
Dobra, uwaga, patrzymy teraz, co my tu mamy. Czy jest tutaj jakiś ten, ekskluzyw? Nie ma ekskluzywów.
A co to jest? To było fajne, to było dobrze.
No ale to nic nam nie daje na razie. Dobra, nie mamy...
A te różowe?
Nie, widz nam żaden ekskluzywa nie dał, szkoda.
A to?
Nie, nie, to nie są... Nie, to nic ważnego. Dobra, wejdźmy tu, zobaczmy, czy ja mam w banku może jakieś do wypłacenia. Wypłacamy. O, mam jeszcze te do otworzenia. Dostałem też wczoraj na odcinku od Wicki, to jeszcze to sobie otworzymy.
Znaczy wczoraj na odcinku, wczoraj jak sobie wbiłem po prostu. Exclusive, ale on wypadał z gift tego, to nie? Czyli chyba nie mamy nic do... O, tego możemy wypłacić, bo go możemy rozmienić.
Mhm. Czyli tutaj walutą są zwierzęta po prostu, to chcesz mi powiedzieć.
No i tyle. Walutą są diamenty najbardziej, o diamenty się rozchodzi.
No dobra, no ale to masz w banku zamiast diamentów to zwierzęta.
Dobra, uwaga, otwieramy, otwieramy, od niej zresztą dostałem, od Queen of Black.
Mhm. To jest fajne?
Nie. <laughs> Ale z tego to nawet nie liczyłem na to, że wypadnie coś fajnego, wiesz? To nawet jest mocna lipa, ale to są widzowie, którzy towarzyszą.
Okej. Ale jest szansa?
To widzę, bo to patrz, Wicka ma nawet moją koszulkę identyczną.
Nice. Mhm.
No i nic nie wypadło ciekawego.
Pozdrawiam.
No dobra, no mocno średnio eventowe rzeczy, ale teraz tak. Huge Etron. Tutaj możemy rozmienić sobie te wszystkie rzeczy, tylko czekaj, ja muszę ściągnąć sobie, żeby nie mieć ich wyposażonych, tych.
Mhm.
Teraz tak, wchodzimy sobie i teraz pa, ile tego mamy.
No.
I teraz tak, zaznaczamy to wszystko i tu musimy mieć 50. Jak będziemy mieli 50, to już będzie dobrze.
Mhm.
Czyli prawdopodobnie tylko jedno zrobimy na dzisiejszym odcinku. Mamy 50, nawet przeburzyliśmy. Przeburzyliśmy, więc tak, weźmy to.
A co to robi?
Dajmy to, albo nie. Musimy zabrać tak, musimy dać tak. Zabrać to i zabrać to. Teraz mamy równo 50. Dobra.
Okej.
A nie, mamy 52. Teraz mamy równo 50.
No.
Dobra, jesteś gotowa?
No.
Bo teraz za 800 robuxów robimy jajo, z którego na pewno nam wypadnie huge. Teraz to jest pewne.
Ale serio?
Tak, teraz kupujemy ten i ja muszę 800 robuxów zapłacić. I dzięki temu będziemy mieli pewne jednego huge'a dużego. Ale zobaczę, czy ja jestem w stanie jeszcze jednego zrobić. O nie, nie będę w stanie.
Chyba nie.
Brakło mi. Mam dopiero połowę punktów. Ale patrz, mamy, uwaga, Huge Machine Egg 2.
Mhm.
To jajo jest teraz pa ile warte? 55B. Do 60 ten, ale my sobie otworzymy, bo ja tam ten. A i właśnie widzowie, bo miałem, nie powiedziałem, patrzcie tego peta, którego mam. On jest właśnie wypadł z tego Huge, Huge Machine Egga, ale kupiłem go wczoraj od widza.
Mhm.
Więc to, no bo mi sprzedał.
No to czemu?
Za dwa huge pety inne mu dałem, bo ten był tyle wart, bo on jest aktualnie, już jest cena, 63 biliony, a ja mu sprzedałem za 50 coś tam.
Okej. Mhm. Mhm.
Więc zyskałem na tym, był to dobry deal, ale w tym momencie, uwaga, weźmy sobie tego na szczęście i otwieramy to jajo, uwaga. Uwaga, tu jest pewny huge, tu jest pewny huge i teraz tamte jaja powinny rosnąć tak jak ten.
Dobrze.
Uwaga, jesteś gotowa?
No jestem.
I tak rośnij, rośnij! Pum!
Co to jest?
A, chyba jakiś ten huge goblin.
Palion.
<laughs> Palion! Nie, no on jest chyba, no to jest ten kurczę, to jest ten podstawowy, taki, który był tam najtańszy, nie?
Molly. Mhm.
No to nic takiego.
Dlaczego mi się tak źle idzie?
Co mi tak źle idzie, bo ja po prostu nie mam farta do tych gier.
No.
Nigdy nie miałem.
Mhm. No po co w to grasz?
No ale, no bo jestem uzależniony od wydawania robuxów.
Ah.
<laughs> Nie, no fajnie wyglądają te pety, no już naprawdę mam całkiem dobrze. Wydaliśmy na dzisiejszy odcinek masę siana i co? No i nic nam z tego nie dropło, nie? Widzowie coś tu pisali? Nic nie pisali chyba na czacie. Nic nie pisali. Ale lipa drop dzisiaj. <laughs> <laughs> Zobaczymy, czy nam widzę.
Nawet nikt tego nie skomentował po prostu. Co?
No, co? Dobra, nie było tematu. No cóż, no nie udało nam się dzisiaj za jakichś mega fajnych rzeczy wydropić. Może uda mi się sprzedać to wszystko, ale mi się wydaje, że co? Ja myślę, że otworzę jeszcze wiele jaj w mojej karierze i jeszcze pewnie sporo wydropimy. No, na dany moment tak wygląda sytuacja. Czy ja to powinienem mieć odebrane i teraz tak i tak. Dobra, i to jest... Tak wyglądają nasze pety w tym momencie. Kurczę, szkoda, liczyłem na jakiś lepszy drop.
Ja też liczyłam.
Bo otworzyliśmy sporo tego.
Mhm.
Smutno mi trochę.
Mi też jest trochę smutno. No nie przejmuj się. Następny na pewno będzie fajny i wylosujesz tego huge peta, tego Titanic, coś tam w ogóle.
<laughs> Na pewno.